Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Wtorki z Q R M. W jaki sposób osiągnąć bezpieczeństwo kompetencyjne naszych zespołów? Kto w ogóle powinien planować rozwój kompetencji w naszych zespołach? Czy strategia Q R M dąży do pełnej uniwersalności członków zespołu? Również dzisiaj, e, pokażę przykład wdrożenia matrycy kompetencji w jednym z zespołów Q R M-owych. Zapraszam. W trakcie ostatniego odcinka omawialiśmy zmianę struktury organizacyjnej z silosowej, gdzie każdy dział wykonywał określoną kompetencję i przepływ przez organizację był dość skomplikowany z punktu widzenia zamówienia klienta, na strukturę Q R M-ową, która jest taką strukturą dywizjonalną, gdzie w ramach jednego zespołu staramy się wykonywać jak najwięcej kompetencji od początku do końca. Sam proces transformacji wydaje się być dość, y, nieskomplikowany. To najczęściej pojawiające się pytanie dotyczy, skoro podzielimy te zespoły i rozproszymy kompetencje, to w jaki sposób zespoły osiągają swoje bezpieczeństwo kompetencyjne. Przykład, rozdzielamy zakupowców na dwa lub trzy zespoły i może się okazać, że w sam raz w danym momencie w jednym zespole zakupowiec ma niewystarczająco pracy, aby wypełnić swoje kompetencje. W drugim zespole ma przeciążone moce. W jaki sposób zarządzać taką zmiennością w zespołach Q R M-owych? Najczęściej powstają tego rodzaju pytania, czy zespół powinien prosić o wsparcie innego zespołu, bo przecież ta sama kompetencja jest w innym zespole. Kto ewentualnie decyduje, czy dana osoba powinna zostać na nadgodzinach, czy powinniśmy tą pracę oddać gdzieś na zewnątrz. Może zespół nie powinien, y, w ogóle szukać tych mocy na zewnątrz, a na przykład skontaktować się z klientem, przesunąć termin albo poszukać outsourcingu poza firmą. Nie ma jednoznacznej odpowiedzi na te pytania. Niemniej jednak, wracając do zasad budowy zespołów Q R M-owych, istotne jest to, że zespoły Q R M-owe otrzymują bardzo wysoki poziom autonomii zarządzania. Bez względu jaka będzie odpowiedź i którą opcję zespół wybierze, ona musi być podjęta przede wszystkim przez zespół. Niemniej jednak, aby rozładować nierównomierny poziom obciążenia różnych kompetencji w zespole, jednym z najważniejszych elementów przy budowie zespołów Q R M-owych jest rozwój kompetencji poprzez budowę matrycy krzyżowej. Na czym ona polega? Zobaczmy schemat. Mamy zespół, w którym przykładowo mamy cztery kompetencje. Obsługa klienta, technologia, planowanie oraz zakupy. W W tradycyjnej, silosowej strukturze każdy z tych zespołów przede wszystkim rozwiązywałby, uczyłby się, doskonaliłby swoje kompetencje. W naszym przypadku wychodzimy trochę z komfortu i częściowo uczymy się kompetencji innych osób zespołu. Czyli przykładowo osoba z obsługi klienta uczy się podstaw, w jaki sposób powtarzalny projekt wprowadzić na poziomie technologii do systemu, a na przykład planista uczy się, w jaki sposób wykonać jakieś elementy podstawowe w zakupach. Mówimy o tym, że jest to macierz krzyżowa, ponieważ kompetencje w ramach zespołu zaczynają się krzyżować. To nie jest tak, że dalej każdy doskonali tylko swoje kompetencje, ale częściowo zaczynamy rozwijać kompetencje w innych obszarach. Na tym etapie warto dodać, że za budowę macierzy krzyżowej odpowiedzialny jest zespół, nie dział centralny. Diametralnie zmienia się perspektywa i nie ma już takiej fazy wyparcia, fazy oporu, ponieważ no, nikt spoza zespołu nie przyjdzie i zespołowi nie pomoże, to zespół musi jak najszybciej i to zespołowi zależy na tym, żeby jak najszybciej zbudować bezpieczeństwo kompetencyjne. Zauważcie, że nawet w takim przypadku to nie tylko jedna osoba uczy się jakiejś jednej innej kompetencji, ale w niektórych przypadkach też osoba częściowo zna podstawy wszystkich osób, które pracują w zespole. No i w rezultacie to nie chodzi o to, że mamy budować uniwersalnego żołnierza, gdzie jedna osoba potrafi wszystko. Pozostają przy swoich bazowych kompetencjach, natomiast dana osoba jest przeciążona, to dwie, trzy inne osoby w zespole mają zadanie odciążyć tą osobę. A to, czy to się opłaca, czy nie, też powiemy sobie na końcu. W jaki sposób taką matrycę budujemy? W pierwszej kolejności wpisujemy osoby, które są w zespole. I to jest jakby taka oś rzędnych. W drugiej osi wpisujemy sobie kompetencje, czyli pewne czynności, które zespół powinien posiadać, aby móc wykonać realizację swojego procesu w ramach obsługi swojego F T M S-a. Oczywiście w tym przypadku mamy cztery kompetencje, natomiast no, w takich prawdziwych matrycach dochodzimy do dwudziestu, trzydziestu kompetencji. Przełączmy sobie teraz troszeczkę widok. O, w ten sposób, żeby było większa nasza matryca. W pierwszej kolejności, w momencie, kiedy budujemy taki zespół Q R M-owy, no to wychodzi nam, że no każda z osób ma przede wszystkim kompetencję taką swoją bazową, tak? Czyli jeżeli przykładowo niebieski to jest biuro obsługi klienta, no i to samo dotyczy pozostałych osób. W efekcie mamy sytuację taką, że W ten sposób zaczynamy punkt startowy do budowy bezpieczeństwa kompetencyjnego. Na tym etapie definiujemy, jaki jest stan obecny w zespole. Niestety posiadanie tylko po jednej sztuce każdej z kompetencji jest niebezpieczne, ponieważ jeżeli ktoś z dnia na dzień zachoruje albo zaplanuje sobie urlop, no to zespół jest sparaliżowany i nie może pracować. Oznacza to, że przy planowaniu takiego bezpieczeństwa kompetencyjnego no istotne jest to, żeby przynajmniej każda kompetencja miała minimum dwie osoby, które potrafią, może nie w takim idealnym e, e, jakości. Na tym etapie może okazać się, że dla niektórych kompetencji faktycznie zostaje nasza jedynka, no bo trudno bardzo jest rozwinąć kompetencje, no ale zapisujemy, co zespół powinien zrobić, czy jeszcze jakiekolwiek inne rozwiązanie. Natomiast no, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadku no, nie spotkałem się z sytuacją, żeby nie dało się osiągnąć przynajmniej dwójki kompetencyjnej. Weźmy na przykładu taką kompetencję jak konstruktor. Jego kompetencje dzielą się na trzy obszary. Pierwsze to jest gdzieś modelowanie dwa D, gdzie pewnie osoba ogarnięta, technolog jest w stanie pewnie po miesiącu czy po dwóch podstaw takiego się, takich się nauczyć. Okazuje się też, że konstruktor z dwadzieścia czy trzydzieści procent swojego czasu poświęca na proste czynności typu czasami wydruk dokumentacji, przygotowanie tej dokumentacji, a takie kompetencje prawie każdy członek zespołu jest w stanie się nauczyć. W sytuacjach, kiedy konstruktor jest przeciążony, no, spowodować, że chwilowo go odciążamy z tych prostszych czynności. Co robimy dalej w naszej matrycy kompetencji? W kolejnym kroku z jednej strony obliczamy tak zwany maksymalny poziom rozwoju kompetencji. Często się zdarza, że ktoś mówi, że w Q R M-ie celem jest uniwersalizacja, że każdy ma robić wszystko. Gdyby tak było, to celem byłoby osiągnięcie szesnastu punktów, a my mamy dwa plus trzy plus dwa plus trzy to jest dziesięć punktów. Celem Q R M-u nie jest osiągnięcie maksymalnego poziomu kompetencji, bo po przekroczeniu pewnego poziomu może się okazać, że ktoś poświęci czas na rozwój kompetencji, no a nigdy tej kompetencji nie użyje. Jaki jest obecny poziom? cztery. A jaki jest poziom bezpieczny? dziesięć punktów. Oznacza to, że aby zespół w Q R M-ie osiągnął bezpieczeństwo kompetencyjne, no zespół musi osiągnąć dziesięć punktów. Kolor zielony zaczyna się od dziesięciu, piątka to jest taki kolor startowy. No i teraz to, co robimy, no to na poziomie zarządu, na poziomie osoby, która weryfikuje pracę zespołu, co się dzieje z poziomem rozwoju kompetencji i czy z czasem poziom rozwoju kompetencji rośnie w danym zespole. Nikt nie wchodzi w drogę i nie narzuca zespołowi, w jaki sposób ma to zrobić, a z drugiej strony zespół ma przecież jeden cel, więc zespołowi zależy na tym, żeby rozwijać tę kompetencję. No z mojego doświadczenia to, że firmy rozwijają kompetencje, no to, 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 to nie jest tak, że to tylko w W Q R M-ie rozwijamy kompetencje. To, z czym ja najczęściej się spotykam, no to jeżeli pytam się o taką matrycę kompetencji przed wdrożeniem Q R M-u, no to każda firma mówi, no my mamy. Tylko że jak ja patrzę, no to potem to jest kwestia poziomu kurzu, tak? Jak początek roku, to tego kurzu jest mniej, jak koniec roku, to tego kurzu więcej. Bardzo trudno centralnie taką matrycą kompetencji zarządzać. W momencie, kiedy zespół ma to jako swoje wewnętrzne narzędzie i on musi samodzielnie zbudować bezpieczeństwo kompetencyjne, no to z mojego doświadczenia z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że od dwóch do czterech razy szybciej rosną kompetencje w zespołach Q R M-owych, no też głównie dlatego, że zespołowi opłaca się rozwinąć kompetencje osoby w zespole, no bo ta osoba pracuje na efekt zespołu. A często jak przychodzi jakaś osoba na rozwój kompetencji, no to ona jest przerzucana z jednego obszaru na drugi, no bo przyjdę, nauczę, jeszcze zaraz mi zastąpi pracą, a nie wiadomo gdzie to pójdzie, nie mamy energii, czasu na rozwój kompetencji. I na koniec obiecałem przykłady. To jest taka firma, yy, która buduje wentylatory. No i tam pamiętam, jak to jest jeden z takich pierwszych wdrożeń Q R M-owych, średnio chyba pięć lat przed emeryturą. Jednym z takich elementów przy budowie wentylatora było to, że była kompetencja taka bardzo skomplikowana spawania wirnika, bo potem od tego, jak był jakościowo wyspawany ten wirnik, to była kwestia, ile czasu poświęciliśmy na wyważanie i czas poświęcony na to, żeby potem złożyć to z obudową i był gotowy wirnik. No i ta kompetencja, jeżeli chodzi o spawanie wirniku, była tylko u jednej osoby. Praktycznie w całej organizacji. Okazuje się, że w momencie, kiedy zbudowaliśmy taki zespół Q R M-owy, to mniej więcej po trzech, czterech miesiącach średnio jedna osoba, no zakładamy, że w bazowej kompetencji ktoś miał dziesięć kompetencji, to po czterech, pięciu miesiącach średnio miał siedemnaście, czyli osoby w tym zespole, nie mając zewnętrznego H R-owca, kogoś, kto każe im rozwijać kompetencje, no panowie, mając swój wspólny cel, o siedemdziesiąt procent zwiększyli kompeten-, zwiększyli kompetencje, a osobę, która spawała, e, wirniki, były trzy osoby. To, co nie udało się przez dziesięć piętnaście lat wcześniej, w cztery miesiące się okazuje, że zespół doszedł do wniosku, że jest to kluczowe, aby przyspieszyć cały proces i trzy osoby potrafiły to robić. Oczywiście takich przykładów, e, można mnożyć, bo one dotyczą wdrożenia każdego zespołu Q R M-owego. Jeżeli mamy zespół, w którym mamy różne obciążenie tych naszych skrajnych kompetencji, to macierz krzyżowa powoduje, że zespół bez jakby zewnętrznego planowania zaczyna jakby taki proces samobalansowania. Na przykład jeżeli w jednego dnia jedna osoba jest przeciążona, z automatu ta osoba jest odciążona. Drugiego dnia druga osoba jest przeciążona, no to zadajemy pytanie i odciążamy tę osobę, tak? Czyli zespół autonomicznie każdego dnia samobalansuje przepływ mm, zamówień poprzez to, że zespoły i osoby w sytuacjach takich, że jak ktoś jest przeciążony, pomagają sobie nawzajem. Krótko o naszym programie, jeżeli ktoś zainteresuje się Q R M-em i chciałby o tym coś więcej, mamy obecnie na rynku dwa programy. Pierwszy program taki podstawowy Q R M Basic. Obecnie jest on na uczelni. Jeżeli by jakakolwiek uczelnia chciała takie zajęcia mieć u siebie, odezwijcie się. Myślę, że jako Q R M Academy no, bez problemu jesteśmy w stanie wejść na dowolną uczelnię z takim know-howem. A tu mogę jedynie zagwarantować, że jakość tych zajęć będzie bardzo wysoka i oceny studentów też będą bardzo wysokie. Drugi taki program, który posiadamy i właśnie za tydzień, za, za dwa tygodnie mamy kolejną edycję, mamy już komplet jedenastu, w sumie mamy jedenaście na dwanaście osób, więc jeszcze jedna osoba jest dostępna. Natomiast Q R M Advance jest to takie bardziej intensywny, czterodniowy warsztat, gdzie dwa dni poświęcamy szczegółowo, aby przejść całą jakby narzędziówkę Q R M-ową, a dwa ostatnie dni dotyczą jednego dnia miękkiego. Jest to dzień z psychologiem, ponieważ no, Q R M, autonomia pracy zespołów dotyczy innego sposobu budowania kultury organizacyjnej, właśnie takiej płaskiej struktury i autonomii, samodzielności, brania na siebie odpowiedzialności. I ostatni dzień dotyczy wdrożeń Q R M-owych. I oczywiście w przyszłym roku poinformujemy o dodatkowych kilku ciekawych warsztatach, które posiadamy. No i oczywiście każdy nasz warsztat jest opcja certyfikacji, czyli każdy może zdawać egzamin i po takim egzaminie otrzymać certyfikat z wpisem do międzynarodowej bazy Q R M Academy. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.